Dzień dobry, witajcie na kanale Hafciarski dzienniczek Kasi. Ja jestem Kasia i dziś zaczyna się nowy tydzień hafciarski. No, czyli nie dzisiaj, ale tylko to pierwsze wideo <laughs> o tym hafciarskim tygodniu. Dzisiaj mamy już 19 marca, a tydzień zaczął się 16. Czyli te 3 dni po prostu wyszywałam dziewczynkę z sarenką. Jak widzicie, finisz jest. Nie mogę po prostu uwierzyć, że to zrobiłam, że ona powstała, bo już było takie uczucie, że to jest haftowanie w nieskończoność. Spędziłam dużo więcej czasu niż planowałam. Ona okazała się bardzo skomplikowana w wyszyciu. Ja już o tym mówiłam nieraz, ale nareszcie jest już skończona i mogę zacząć coś innego robić nareszcie. Wygląda bardzo pięknie i tak się stało. Już kiedy byłam blisko finiszu, zaczęła się dobra pogoda, stało się cieplej i mam nadzieję, że wiosna jest już tuż, tuż. Więc to, co dotyczy dziewczynki z sarenką. Skoro już skończyłam jeden haft, to bardzo stęskniłam się za nowymi startami. Chcę wyszyć coś niedużego, szybkiego, łatwego i myślę, że ten domek od firmy Panna super pasuje na taką okazję. Kupiłam go w dużym sklepie hobbystycznym Leonarda. Miałam już w poprzednim chyba filmiku filmik <laughs> z tego sklepu i kupiłam właśnie taki zestaw. Co my tu mamy? Mamy tu schemacik, mamy tu niteczki. Widzicie, to są białe niteczki i tu są niteczki czerwone. Nie wiem, jak to dokładnie powiedzieć, ale są takie z przejściami, czyli od jasno-czerwonego do ciemno-czerwonego, nawet bordowego. To niteczki firmy Gamma. I kanwę mamy taką żółtą. To taki prosty zestaw, taki, no można powiedzieć, że samplerek, domek. Więc zabieram się do wyszywania.
Pokażę pierwsze krzyżyki. I tak wygląda część domku. Bardzo mi się podoba, jak otrzymuje się. Jestem po prostu <laughs> zachwycona. Tu jest okładka tego zestawu. Jak widzicie, wyszyłam już tą część. No, nie wiem, może już 1/3 część wyszyłam. I czerwonym kolorem, i białym kolorem. I dalej planuję wyszyć cały domek, no a potem wrócić i wyszyć płot z prawej strony, płot i drzewo. A kiedy zaczęłam wyszywać, to zrozumiałam, że to wygląda, że to jest zimowy domek, <laughs> bo to jest śnieg. Ale bardzo mi się podoba i wyszyłam wiosną zimowy domek. Dla Was minęła chwilka, a dla mnie chyba tydzień. Dziś jest niedziela, 26 marca i pokazuję, co jest teraz na domku. O, jest wszystko. Skończyłam go. Chciałam nagrać, kiedy będzie już cały domek, ale potem pomyślałam, a wyszyję wszystko i <laughs> potem już pokażę. Więc praca była bardzo szybka. Uwielbiam takie domki, uwielbiam takie kolory. Wszystko mi się podoba. Mam nadzieję, że drugi obrazek z tej serii już wkrótce pojawi się w mojej kolekcji i też go wyszyję. Co jeszcze powiedzieć o tym domku? No, nie wiem, co powiedzieć. A, chciałam powiedzieć, ile mi zajęło to wyszycie. 15 godzin. 15 godzin wszystko mi zajęło. No, ja myślę, że to jest świetny pomysł, żeby <laughs> zorganizować taką ścianę czerwonych samplerów. No, może nie samplerów, albo po prostu obrazów zbliżonych do samplerów taką techniką prymitywną. Czyli co jeszcze było za ten tydzień, taki prawdziwy tydzień, <laughs> więc ja zaczęłam znowu wyszywać ten obraz, czyli samowar, przy samowarze, tak ja go nazywam po polsku. Gdzieś dołączę obrazek, jak wyglądał, kiedy zabrałam się za jego wyszycie. I teraz wygląda tak.
Wyszyłam ostatnich kilka dni wyszyłam tylko ten obraz i wyszyłam ten kubek i no tu już było już taki ornament i tu na dole też, ale wszystko oprócz tego ornamentu tyle. To wszystko wyszyłam za te kilka dni. I teraz znajduję się mniej więcej tu. Więc co mam w planach? Chcę pójść tu <laughs> i wyszyć, co jest w tym kubeczku. No, doszyć ten kubeczek z tym, co jest w środku, czyli tu. I jeszcze ja chcę skończyć ten obrus. Już mi niedużo zostało, widzicie, już jest ten brzeg, chyba tak dalej będzie iść i już skończy się. No i dalej chyba pójdę albo wrócę do góry i będę wyszywać kubek i co jest w środku. Jak widzicie, że tu jest niedaleko już do samowaru, czyli jeżeli wyszyję tutaj, to tutaj to już zaczyna się samowar, mogę nawet i samowar powyszywać. Ale z prawej strony jest coś ciekawego, a mianowicie jakiś czerwony obrus, czy ja nie wiem co, i wygląda bardzo interesująco, więc możliwe, że pójdę w prawo i w ogóle wyszyję taką tacę, na którą leżą inne wypieki. <laughs> I potem może wyszyję i do końca, w tym ten czerwony obrus. No, potem tutaj będę wyszywać, tutaj może samowar zacznę wyszywać. Więc no nie będę mówić, bo moje plany szybko się zmienią. Na razie jestem tutaj i będę kończyć ten fragment tego obrazu. Jak już mówiłam, podoba mi się, jak otrzymuje się, bardzo naturalistyczny, powiedziałabym, że ten obrus, ten ręcznik wygląda jak prawdziwy. Wracam z postępem. Jak planowałam. Planowałam doszyć ten kubek i potem ten stół <laughs> tu. Ale i tam, i tam powyszywałam i do końca nie, no czyli do końca nie wyszyłam. Co dotyczy kubka, to jest prawie już wyszyty, bo zawartość ten płyn, <laughs> nie wiem co to jest. Chyba to może herbata z miodem, może masłem, nie wiem, może mlekiem też.
Wyszyłam prawie wszystko, co jest w środku, a kubek jeszcze troszeczkę powyszyłam. I tu jest już miejsce na łyżkę, więc szybko to skończę. No i poszłam w tą stronę, w prawo i bardzo mi się podoba ten <laughs> czerwony kolor. Zostało mi do brzegu tyle, dosłownie 7 krzyżyków, więc tu już będzie brzeg i no i już doszyję, będę miała dwa rogi wyszyte, tu i tu oczywiście. Co jeszcze zrobiłam? No oczywiście doszyłam ten obrus, chyba ostatni raz pokazywałam, tu nie wszystko było wyszyte. Wszystko mi się podoba i teraz widzę, jak duży jest ten obraz, bo jeszcze nawet nie skończyłam, nie doszyłam do tego momentu i widzicie, jaki jest duży w porównaniu z rękami. 40 na 34 centymetrów jest. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Co dotyczy planów, oczywiście, jak już powiedziałam, skończę tu, może jeszcze powyszywam tacę i skończę ten kubek. I dalej, co bym chciała zrobić, jest bardzo wiarygodne, że pójdę wyszywać ten imbryk, bo jest taki czerwony, <laughs> chce mi się spróbować tu powyszywać. No i tu jest już kawałeczek tego samowaru. No i jeszcze ostatnio pomyślałam, że te słoiki z konfiturą wyglądają całkiem nieźle, więc może ich trzeba powyszywać, ale żeby dojść do nich, to trzeba jeszcze te jabłka wyszyć, a jeszcze chciałam wyszyć zawartość tego, no i nie wiem, co będę <laughs> dalej wyszywać. I dowiecie się o tym wkrótce, a ja jeszcze nie wiem. Więc tak teraz na tą chwilę wygląda mój obraz przy samowarze. Wydaje mi się, że w marcu wyszyłam nawet więcej niż w grudniu, bo ostatni raz wyszywałam w grudniu, a w marcu wyszyłam już no, prawie tą część, tak, a w grudniu tylko tą miała wyszytą. Ale to będę widziała później, kiedy porównam godzinowo, ile mi zajęło wyszycie tego fragmentu w grudniu i ile zajęło no, wyszycie tej części w marcu. No więc wkrótce wrócę z postępem.
Teraz pokazuję to, co nawyszywałam. I jak widzicie, skończyłam wyszywać ten kubek, tę łyżeczkę też. I skończyłam wyszywać prawą część, czyli już jestem u prawego brzegu. I co ja chcę powiedzieć, że ale to jest duża <laughs> praca. Widzicie, w porównaniu z moimi rękami jest bardzo dużo. Jak dla mnie, bo zwykle wyszywam coś takie maleńkie. Ale bardzo mi się podoba, jak wychodzi. Pokażę na obrazku, co to już wyszyłam. Wydaje mi się, że wyszywałam długo, a wyszyłam tylko tą część z kubkiem i tą część. Widzicie, że to ja nawet nie wiem, ile to jest. No może, nie wiem, może 1/6, 1/7 część pracy. Ale oczywiście wyszywa się bardzo ciekawie. Bardzo mi się podoba, jak otrzymał się ten, nie wiem, ten obrus, ten koc, nie wiem, co tam <laughs> leży na stole. Jest czerwony w kraty. No i oczywiście jak otrzymał się ten haftowany obrus albo ręcznik, też super wygląda. No i teraz pokażę, co jeszcze miałam w tym tygodniu hafciarskim do wyszywania, a mianowicie te worki. Zaczęłam je 8 marca, a ponownie zabrałam się do wyszywania chyba tylko 30 marca. Nawet nie wiedziałam, czy taka przerwa <laughs> będzie długa. Chciałam powiedzieć, że nie podoba mi się wyszywać z powodu tego, że potrzebuję skupić się, bo liczę te krateczki i po tych maleńkich hafcikach bolą mnie oczy. A tak było z tym kwiatkiem, z tymi chabrami. I tak było z tymi kwiatkami, że jak już, nie wiem, godzinkę posiedzę sobie, to już czuję taki ból i głowa zaczyna mi boleć. Nie wiem, to dlatego, że bardzo skupiam się, liczę te kratki, <clears throat> żeby ten backstitch zrobić prawidłowo, żeby wszystko mniej więcej było tak, jak na schemacie. Ale końcowy efekt podoba mi się i zostało mi co? Zostało mi wyszyć tylko taką czwartą część, a potem wszystko wytnąć, potem zrobić worki, przyszyć, bo widzicie, tu są jeszcze krzyżyki, które robią taką jakby ramkę wokół tego obrazku. I na razie nie mogę zrobić tą ramkę, bo te krzyżyki przeszywają się od razu do worka, no czyli do tego materiału. Czyli jeżeli bym zrobiła teraz, to nie miałabym jak przyszyć ten element do worka. Więc to są takie elementy wykończenia. <clears throat> I to dotyczy tych albo francuskich supełków w środku kwiatuszków, albo koralików, nie, no, czyli raczej to będą koraliki. I tu też w tym kwiatuszku tu jest, widzicie, bardzo dużo tych supełków czarnych i niebieskich, no to też są elementy wykończenia. No i tu też będą te elementy, ale napis wygląda, czyli to z dniem rodzenia, czyli urodzinami po polsku. I to wygląda no bardzo niewyraziście, ale na schemacie wygląda to trochę inaczej, bo ja myślę, że to zależy od koloru niteczki. Więc jak jest, <laughs> tak jest. Więc podsumowując ten tydzień hafciarski, co zrobiłam? Zrobiłam dwa finisze, jeżeli nie mylę się, że to była dziewczynka z sarenką, to był taki domek czerwony i potem jeszcze powyszywałam obraz przy samowarze i jeszcze powyszywałam te woreczki i jeszcze powyszywałam starą melodię z takim kotem czarnym od Mereszki. Ale to pokażę już w podsumowaniu, bo ta stara melodia nie pokazuję ją w hafciarskim tygodniu, a tylko już na końcu miesiąca. No i czas kończyć ten filmik. Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie, za zostawianie mi komentarzy, za łapki w górę. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!